To szłam właśnie albo gdzieś tam do koleżanki, albo gdzieś tam sama i zaraz kładłam się spać, także no ja też miałam takie ciągi, że na przykład w tygodniu nie, bo pracowałam, to gdzieś tam te ćwiartki były, ale weekendowo nie miałam umiaru. Jak poszłam w piątek, to przyszłam rano, a dostałam telefon, a to idę, dzieci, idę na kawę do koleżanki, ja tak naprawdę szłam na wódkę i nie, że to był drink, tylko to się kończyło na dwóch, trzech flaszkach, także no problem był bardzo duży.
Ale to jak wychodziłaś z domu, to co już znikałaś na cały weekend?
Nie, ja przychodziłam wieczorem, na przykład szłam po południu, przychodziłam wieczorem, ale rano wstałam, już mnie ciągnęło do alkoholu, już gdzieś ten telefon wyciągałam, albo pisałam do es em es-a, co dzisiaj robimy, a dzieci po prostu okłamywałam, że idę do koleżanki na kawę i dzieci mówiły, mamo, ty idziesz pić. Ja mówię, nie, ja nie idę pić, ja idę na kawę. A tak naprawdę szłam pić.